Cześć, siemanko, z tej strony squido, a to jest Amnezja, Mroczny Obłęd. Tym razem już się trochę bardziej boję, no bo zbliżamy się do końca, siemano, ale mi się ręka trzęsie, po prostu boję się. Mm, wznów czy nie wznów? Wznów. Nas, poprzednim razem jak dałem wznów, to mi się wysypała. Mam nadzieję, że tym razem będzie działać. Jej, działa. I jesteśmy tutaj, gdzie powinniśmy być. I o to właśnie mi chodzi. Aby tutaj być. E, chwila, bo ogarniam, gdzie jestem. <laughs> Dobra, więc tam jest Agrippa, już spoko. Już wszystko ok. Popatrzę tylko jeszcze na swój ekwipunek, co tam mam zrobić. Mam trzy fragmenty kuli. Okej. Zadania. Okej, okej. Więc wszystko ogarnięte jest, jak należy. Idziemy do Agripy.
I see you have all the orb pieces you need.
Wszystkie fragmenty kuli mam, wow!
I know I have no right to ask anything of you, but if you could find it in your heart to gather the ingredients for Via's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save.
Stary, ja ci chcę pomóc, Agrippa. Nie wiem, grzybka? Odmówił spożycia. To?
Please.
Nie pomoże. To?
My fate is in your hands.
Nie możesz samodzielnie uwarzyć mikstury. No to gdzie ja to mam zrobić, nie? Tu? Też nie. Tu? To, no to to też nie. No to jak to mam to połączyć? Nie możesz dodać yy, bezpośrednio do krwi. Musi być najpierw oczyszczona. To. Musi ona... Krew musi być oczyszczona, tak? Czyli krew musimy oczyścić. Tylko jak? Nie? Dobra, to jest zbyt skomplikowana zagadka dla mnie, ja to nie wiem, jak to mam zrobić.
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask anything of you, but if you could find it in your heart to gather the ingredients for Via's tonic before attempting to mend the orb, there might...
Nie wiem, co mam zrobić. Skoro mamy wszystkie fragmenty kuli, może po prostu nie mamy go ratować, może po prostu mamy... Chyba że coś tutaj pominąłem. Mi się wydaje, że po prostu nie mamy go ratować, mamy sobie iść i... Ej, ja przed chwilą słyszałem potworka.
I see you have all the orb pieces you need.
Mamy sobie iść chwilę do sanktuarium, to się tak nazywało, czy jak to się nazywało? Bo tu, do prezbiterium, nie? Prezbiterium chyba.
Tak jak mówiłem, prezbiterium, wchodzimy. Czy nawa główna? No sam już nie wiem, nie? Bo... Bo grałem w Amnezji trzy tygodnie temu, nagrywałem to poprzednie odcinki, no i nie jestem w stanie powiedzieć wam, jak to dokładnie jest. Okej, okej. Tak więc witamy w prezbiterium. O kurde. Trzęsie się, trzęsie. Trzęsie się powoli. Ale okejka, tam przeżyjemy. Śpi! What the fuck? To się stało tak szybko. Nie mogłem ogarnąć. No! Co to już koniec gry? Nie chcę umierać, nie. Kurde. O ja pierniczę, co to jest?
You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you. I hold no grudge against you, Daniel.
<laughs> No.
We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture?
Kurczę.
It does explain so much of your behavior.
Przecież nic nie pamiętałem, nie?
You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the orb's shadow and save our work, and me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow. Thank you, friend.
Chwila, stąd chyba można wyjść. Tam. Żelazny pręt, no spoko. Chyba bym chciał stąd wyjść. Chyba że jest jeszcze taka opcja. Ja, no nie. Ach, no to trudno.
Nie wiem, co mam zrobić. Pobawimy się, pobawimy się. Mm. Kurczę. Ale te potwory tam to były takie straszne! To było, to był najstraszniejszy moment w amnezji. Najstraszniejszy. Zdecydowanie najstraszniejszy. Cokolwiek, cokolwiek by było strasznego, to... To pobija to wszystko. Niektóre cegły są poluzowane, gołymi rękami ich nie wyciągną. Dobra, powiem wam, że teraz was troszkę strollowałem, ponieważ wiem, że są cztery zakończenia. I to jest jedno z nich. Zostaniemy tutaj i będziemy czekać na śmierć. Takie jest pierwsze zakończenie. A pokażę wam wszystkie cztery, ponieważ nie jest to specjalnie trudne. Po prostu je wam pokażę. Wszystkie cztery zakończonka. Czemu by nie? Skoro mogę. Nie jest to dla mnie dużo roboty z montażem. A mogę wam to pokazać po prostu. Zakończenia. Także pierwsze zakończenie polega na tym, że tutaj po prostu zostaniemy i zginiemy w końcu. Och no! Zginiemy właśnie od tej pleśni. Czy co to jest? To jest jakieś... nie wiem. <laughs> Bum, bum. No tak, to mnie zabije. Zabijaj mnie, <laughs> zabijaj mnie. To będzie takie zakończenie, w którym to Daniel umiera, a jego przeciwnik, wróg, ale ten Aleksander, baron, coś tam, czy jak on się tam nazywa, on wygra. Także nie wiem, kiedy to się stanie. Chyba muszę całkowicie umrzeć. Pisaliście mi też, że kiedyś miałem taki czerwony ekran, tam spadłem z wielkiej wysokości w tej cysternie. To pisaliście mi, że od upadku nie da się umrzeć. Dlatego mnie masz tak bardzo czerwony ekran. Tutaj mam jak? Zdrowie. Ledwie przytomny, czyli już zaraz powinienem umrzeć. Kurczę, nie chcę umierać. Dajcie mi żyć, dajcie mi żyć. Dajcie mi żyć, ja chcę żyć. No. No, please no. A wiecie co tak naprawdę? Chwila, już tutaj save'a zrobić? Bo tak ogarnąłem, E, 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 zapisz i wyjdź. Nie wiem, czy, nie wiem, czy ten, czy muszę tak robić, nie? Ale jakbym coś pomylił, jakbym coś zepsuł, no to wolę mieć save'a. Nie chcę od nowa przechodzić wszystkiego. Nie chcę przeżywać tamtej chwili, kiedy trafiłem na tych trzech potworków od nowa. Bo to było naprawdę dla mnie najgorsza chwila w amnezji. Zdecydowanie najgorsza. No może to, jak gonił mnie potwór przez trzydzieści sekund i mnie w końcu złapał, było też takie straszne. Ale to, to było okropne. Jezu, to było takie nieuniknione. Trzy potworki mnie zabijały. Nie giń. Nie giń, Daniel. W końcu umrę. Ktoś płacze. Coś mnie bije. Ciągle mam ledwie przytomny. Może to nie powinienem tak umrzeć, tylko jakoś inaczej. Bo już tyle tych ciosów dostałem. I ciągle żyję. Także nie wiem, jak to mam umrzeć. Robi się mrocznie, niebezpiecznie, niefajnie. Słyszę tam jakieś potworki. Spędzimy tutaj jeszcze kilkanaście minut. Tak więc nie wiem, czy to dla was będzie ciekawe. No mam nadzieję, że krócej. A już myślałem, że koniec. Tego jest coraz więcej. Wszędzie. Na ścianach to urosło w ogóle. Daniel, żyj. Tylko ty możesz uratować świat. Zrobię wszystkie cztery zakończenia. Czemu nie? Tak więc to jest pierwsze. Pozostałe zakończenia wymagają utworzenia kuli i spotkania się sam na sam z Aleksandrem, wielkim baronem, czy jak to tam można go zwać. Wiem, że na tym się nie zabiję, no to mam chyba czekać, no nie? Poczekam chwilę, poczekam, poczekam.
I koniec końców niedługo będę martwy, a zło zwycięży. Co ty nie giniesz, ledwie przytomny? Coraz bardziej czerwony się robi ten ekran. Chyba tracę kontakt z rzeczywistością powoli. Ja pierniczę, ile krwi. Ile krwi. Ja nie mogę. Tak dużo krwi się rozlewa tutaj wszędzie. Jak ja to widzę, to mi się robi niedobrze. Ja nie mogę tak żyć. Nie. Dobra, ostatnie stadium, mam nadzieję. Śmierć jest blisko. To jest takie smutne tutaj umierać. Bo tutaj nas zostawili samego na pewną śmierć, taką powolną i w ogóle to są og- ogromne tortury. Zamiast mnie wtedy zabić, jak mnie złapali, to tym razem mnie zostawili na taką powolną śmierć, od której nie ma ratunku. Cały czas dostaję te hity od tego, ale nie ginę jakimś cudem. Ciekawe, czy tutaj przyjdzie ktoś mnie zabić, czy coś. No nie wiem, bo w mojej teorii powinienem już dawno umrzeć.
Ojej, tu co, to jest jakiś gaz? Kurczę. Dużo krwi, za dużo krwi. Dostaję już z każdego miejsca, gdziekolwiek bym nie był. Są jakieś muchomory okropne. Muchomory z żywych tkanek. Ekran przesadnie czerwony dzisiaj. Pozwól mi umrzeć, please! Nie wiem, jak długo to jeszcze potrwa. Ale wiem jedno, jestem na to gotowy. To oddycha, to coś oddycha, widzicie? Hm. Próbuję jakoś zorganizować ten czas. Może ten czas zagospodaruję na opowiedzenie takiej mojej krótkiej opinii o amnezji. Gra jest naprawdę świetna. Naprawdę świetna. Przechodziłem ją przez ile godzin? Nie no, teraz ciężko policzyć, ale ja myślę, że to jest jakieś mniej niż dziesięć godzin, to na pewno. O ja pierniczę, to jest już koniec.
Please, let me go.
Nie, nie zabijajcie. No, nie chcę umierać, nie! Nie!
Thank you, my friend. Your sacrifice won't be forgotten. You will be celebrated forever.
A więc to jest koniec amnezji, zakończenie pierwsze. Tak, tak blisko zakończenia byłem. Niecałe osiemnaście minut gry od zakończenia. Bardzo, bardzo blisko. Wow. Hm.
Co mogę powiedzieć po tym, że ta gra jest naprawdę mega straszna. I to nie jest straszna tylko trochę, ona jest tak mega straszna, ech, że brak mi jest słów. Ona nie jest tak straszna, że ludzie boją się w nią grać. Ona jest tak straszna, że można w nią grać, jest ciekawa i ma w, ma w sobie ten poziom tajemniczości, mroczności i da się w nią grać, a jednocześnie jest straszna. I o to chyba tak naprawdę chodzi w Amnezji. Ma dosyć ciekawą fabułę, pasującą do tego klimatu. Myślę, że na opinię przyjdzie jeszcze czas, kiedy będę robił kolejne zakończenie. Ponieważ będą jeszcze trzy. To nie jest koniec gry. To nie jest jeszcze koniec gry. Więc dziękuję wam, że byliście ze mną. To jest koniec tego odcinka. Dziękuję wam, że go oglądaliście. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Amnezji Mroczny Obłęd. Pa, pa.